Jak złożyć reklamację w aplikacji Fala? W dolnym pasku nawigacyjnym kliknij w ikonę z podpisem konto. Następnie z listy wybierz opcję zgłoszenia. Kliknij w przycisk Utwórz nowe zgłoszenie, a następnie Reklamacja. Wybierz temat reklamacji, wpisz numer karty, adres e-mail, tytuł reklamacji oraz opisz, czego ona dotyczy. Kończąc, kliknij Wyślij zgłoszenie. Jak złożyć reklamację w portalu system fala kropka p l? Zaloguj się do swojego konta w portalu pasażera. Kliknij w prawym górnym rogu ekranu i wybierz zakładkę Zgłoszenia. Następnie wybierz opcję Reklamacje. Z prawej strony ekranu kliknij w przycisk Utwórz nowe. Wybierz temat reklamacji, wpisz numer karty, adres e-mail, tytuł reklamacji oraz opisz, czego ona dotyczy. Warto dodać też załącznik, na przykład zdjęcie lub screen ekranu. Kończąc, kliknij Wyślij zgłoszenie.